Miniformy do pieczenia z nieprzywierającą powłoką, idealne do przygotowywania małych wypieków w różnych kształtach, takich jak gwiazdka czy serce. Ich cena to zaledwie cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Porcelanowa miska o średnicy dwanaście i pół centymetra, do wyboru różne kolory. Kosztuje niecałe dziewięć złotych. I z tej serii kubki do kawy o pojemności trzysta trzydzieści mililitrów. W kilku kolorach do wyboru, zielony, niebieski czy pudrowy róż. Za sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ten z kolei ma trzysta dwadzieścia mililitrów pojemności, wykonany z porcelany New Bone. Wyróżnia się żebrowanym tłoczeniem oraz stylowym uchem i dostępny w różnych modnych kolorach. Cena sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Elegancki porcelanowy kubek ze złotym zdobieniem o pojemności czterysta mililitrów. Do wyboru w dwóch kolorach, w kolorze różowym i białym. Za trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Powróciły szklane pojemniki z pokrywką, tak zwane bomboniery, mają elegancki ponadczasowy design. Do przechowywania słodyczy czy ciastek. Cena osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Świecąca halloweenowa czaszka z dźwiękiem. Około trzydzieści centymetrów wysokości. Kupicie za niecałe dwadzieścia trzy złote. Halloweenowe lizaki z puszystych słodkich pianek. Doskonale sprawdzą się jako upominek lub smakołyk do rozdania podczas imprezy. Do wyboru w różnych wariantach. Cena trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Żelki w kształcie oczu troli, które kryją w środku kwaśne nadzienie, a przy tym są bez laktozy i bezglutenowe. Idealne, by dodać odrobinę strasznej zabawy. Cena sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Przerażające lizaki palce o smaku jabłkowym, bezglutenowe i z naturalnymi barwnikami. Cena cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Kwaśne cukierki zombie. dwieście pięćdziesiąt gram w opakowaniu za osiem złotych. Halloweenowe brownie. Za niecałe dziewięć złotych. Ciastka w kształcie dyni. Za niecałe osiemnaście złotych.
Żelki w opakowaniu w kształcie czaszki. Za zaledwie pięć złotych. Torby na słodycze. Z różnymi nadrukami do wyboru. Za zaledwie cztery złote. Miękka pluszowa maskotka w halloweenowej sukience. Za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Naklejki na okno, w zestawie dwa arkusze. Różne warianty do wyboru, za cztery złote pięćdziesiąt groszy. Dekoracja z pająkami w kształcie czaszki, z obracającym się światłem. Zasilana dwiema bateriami typu dwa razy A A. Cena dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Figurka dynia z oświetleniem do stworzenia strasznego nastroju w pomieszczeniu. Cena dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. Solarne ozdoby ogrodowe, wtykane w ziemię, cztery sztuki w zestawie. Zasilane energią słoneczną. Do stworzenia nawiedzonego klimatu w ogrodzie. Kosztują siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kolejna ozdoba ogrodowa na patyku, o wysokości sześćdziesięciu sześciu centymetrów, z sześcioma lampkami L E D. Również zasilana energią słoneczną. Cena trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Figurki zmieniające kolory. W kształcie duszka lub dyni. Kupicie za sześć złotych. Opaska z ruchomymi skrzydełkami, które poruszają się po pociągnięciu dolnej części, dostępna w różnych wariantach. Za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Przenośny grill o wymiarach czterdzieści dwa na sześćdziesiąt jeden i pół na siedemdziesiąt jeden i pół centymetra wysokości. Z chromowanym rusztem i zdejmowanymi nóżkami, lekki i łatwy do przenoszenia, łatwo i szybko się składa i rozkłada. Cena sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wycieraczka do butów o wymiarach trzydzieści dziewięć na pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, wykonana z włókien kokosowych, dostępna w różnych wariantach, z nadrukiem lub bez nadruku. Kupicie za niecałe osiemnaście złotych. Bezworkowy odkurzacz pionowy o mocy sześciuset watów. Estetyczny i praktyczny, ułatwia szybkie odkurzanie mieszkania. W dwóch kolorach do wyboru, w kolorze niebieskim lub fioletowym. Posiada łatwe opróżnianie pojemnika i kabel o długości sześciu metrów. Cena sto czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Okrągły głośnik, jego czas odtwarzania do trzynastu godzin. Z pięcioma różnymi trybami diod L E D, dostępny w dwóch kolorach. Za osiemdziesiąt pięć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Kolejny bezprzewodowy głośnik z zasięgiem do dwudziestu pięciu metrów. Czas odtwarzania do siedemnastu godzin, ładowany kablem U S B C dołączony do zestawu. Kupicie za sześćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. Słuchawki ochronne słuchu dla dzieci w wieku od sześciu do trzynastu lat. Lekkie i składane, z redukcją hałasu o wartości dwudziestu siedmiu decybeli, z regulowanym pałąkiem i miękkimi nausznikami, dostępne w dwóch kolorach, idealne na przyjęcia, pokazy sztucznych ogni, zawody sportowe lub w hałaśliwym otoczeniu. Cena dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dekoracja ścienna z trójwymiarowym wzorem, o wymiarach trzydzieści na czterdzieści centymetrów. Dostępna w różnych wariantach. Za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ceramiczny dyfuzor zapachowy, z eleganckim kwiatowym wzorem i dołączonym olejkiem zapachowym, dostępny w różnych wariantach. Cena trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. To już wszystko na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko.